Kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj sprawdzimy tak naprawdę, co się dzieje u aspektu żeńskiego, bliźniaczego płomienia. No właśnie, jaka dzisiaj energia tutaj będzie, jaka energia tutaj będzie u aspektu żeńskiego, bliźniaczego płomienia. No i co się ewentualnie dzieje bądź będzie się działo u aspektu żeńskiego, bliźniaczego płomienia. Ja mam wrażenie, że aspekt żeński tutaj za czymś tutaj tęskni, czegoś mu brakuje. I z tego powodu, tutaj z powodu tej tęsknoty, no właśnie, aspekt żeński z powodu tęsknoty, z powodu braku tutaj czegoś bądź kogoś, aspekt żeński tęskni. Możliwe, że ktoś tutaj odszedł z życia, ktoś odszedł z życia aspektu żeńskiego i z tego powodu aspekt żeński cierpi. Całkiem możliwe, że chodzi o aspekt męski. No właśnie, być może aspekt męski tutaj był w życiu aspektu żeńskiego i odszedł z życia aspektu męskiego i aspektowi, no właśnie, aspekt męski odszedł z życia aspektu żeńskiego i aspektowi żeńskiemu brakuje aspektu męskiego. Ona za nim tęskni, jej go brakuje i z tego powodu też cierpi. Tutaj możliwe, że aspekt żeński ma kłopot z podjęciem decyzji, nad zdecydowaniem. Ona nie może się tutaj zdecydować. Być może nie jest w stanie podjąć no, nie jest w stanie podjąć decyzji, ponieważ ma zbyt duży wybór. I tutaj aspekt żeński nie potrafi się zdecydować. To też może wynikać z tego, że aspekt żeński być może sam nie wie, czego chce. No właśnie, i dlatego też nie może się zdecydować tutaj na coś, co wybrać, bo sam tak naprawdę nie wie, czego chce. Tutaj jakby ta decyzja, którą podejmuje albo podejmie aspekt żeński, może odmienić jej życie. Całkiem możliwe, że to jest decyzja tego mężczyzny. I ta decyzja, którą on podejmie, którą on jej też przekaże, no właśnie, bo on jej też przekaże swoją decyzję, być może też powie jej, jaką decyzję tutaj podjął, może odmienić jej życie. Całkiem możliwe, że tutaj ta decyzja może odmienić życie ich obojga. Ta decyzja tutaj dotyczy jakiejś miłości, jakiegoś romansu, czegoś, być może jakiejś przyjaźni, która zmierza w jej kierunku, ale żeby ta miłość, ten romans, ta przyjaźń tutaj mogły dotrzeć do jej życia i odmienić jej życie, ona musi tutaj podjąć jakąś decyzję, musi dokonać wyboru, musi się na co zdecydować. Tak samo jest, żeby tutaj jakaś miłość, tak samo jest z nim, żeby jakaś miłość, jakiś romans tutaj z kolei odmieniły jego życie. No właśnie, on, być może jakaś przyjaźń, tutaj on musi dokonać jakiegoś wyboru, tutaj podjąć jakąś decyzję. Całkiem możliwe, że zarówno aspekt żeński, jak i aspekt tutaj męski muszą podjąć jakąś decyzję, muszą się na coś zdecydować, tutaj dokonać jakiegoś wyboru.
No właśnie, ja mam wrażenie, że aspekt żeński bardzo głęboko cierpi. Tutaj jest bardzo głęboko zraniony. No właśnie. Ja mam wrażenie, żeby tutaj uwolnić się od tego bólu i cierpienia, żeby przestać cierpieć. Tutaj aspekt żeński musi coś sobie odpuścić, być może od czegoś odejść. No właśnie, tutaj być może przestać tkwić tutaj w poczuciu braku i w poczuciu tęsknoty. Przestać tutaj w końcu tęsknić, czyli odpuścić sobie to poczucie braku, tutaj poczucie tęsknoty. No właśnie. Żeby aspektowi tutaj przestało w końcu czegoś brakować. No właśnie, on musi sobie odpuścić to poczucie braku i tęsknoty za kimś bądź za czymś, a wtedy tak naprawdę nie będzie aspektowi żeńskiemu niczego brakować, bo tutaj przyjdzie do aspektu żeńskiego coś i ktoś to wypełni, jakby uzupełni te braki, tylko wystarczy sobie odpuścić to poczucie braku i poczucie tęsknoty. No i przede wszystkim odejść od tego bólu i cierpienia. Tutaj uwolnić się od tego bólu i cierpienia. Możliwe, że aspekt żeński w końcu zdejmie maskę i tutaj ujawni swoją prawdziwą twarz. Tutaj ona pokaże, jaka jest naprawdę, co się ukrywa pod tą maską.
I mam wrażenie, że aspekt żeński tutaj bardziej skupia się albo będzie skupiał się na swoich postępach, na swoich osiągnięciach, czyli na to, jaki zrobił postęp, co już osiągnął, a nie na tym, czego nie osiągnął, czego nie ma, czyli nie będzie skupiał się na swoich porażkach, na tym, czego nie zdobył, czego nie osiągnął, ale tutaj będzie skupiał się na swoich postępach i na swoich osiągnięciach. No właśnie. Teraz tak, mam wrażenie, że aspekt pod czymś się ukrywa. Tutaj być może ukrywa swoje uczucia albo sam się ukrywa pod czymś. No właśnie, tutaj możliwe, że aspekt żeński ma wiele warstw. No właśnie, jest wielowarstwowy i być może pod tymi warstwami, no właśnie, ukrywa swoje prawdziwe uczucia, być może swoje serce. No właśnie, tutaj ja mam wrażenie, że ona tutaj, ona jest gotowa, tutaj aspekt żeński jest gotowy tutaj walczyć o połączenie z aspektem męskim, o miłość, w ogóle związek, o relacje z aspektem męskim, pomimo swoich lęków, pomimo tutaj swoich obaw. Całkiem możliwe, że ona jest gotowa tutaj sama zwalczyć swoje lęki, tutaj obawy. Ja mam wrażenie, że ona się obawia kogoś, kto może tutaj stanąć między nią a aspektem tutaj męskim, kto być może będzie próbował ją w jakiś sposób tutaj Być może skłócić z aspektem męskim. Ona tego się obawia, że ona będzie musiała stawać do walki albo do konfrontacji z kimś, kto tutaj stanie między nią i aspektem męskim, kto być może będzie próbował ją poróżnić, tutaj skłócić z aspektem męskim. Ja mam wrażenie, że ona nie chce tutaj, ona nie chce tej walki, ona nie chce tej kłótni, ona nie chce tej konfrontacji. Ona chce tego wszystkiego uniknąć. No właśnie, ale jeżeli już do tego dojdzie, że ktoś będzie próbował tutaj stanąć między nią i aspektem żeńskim, przepraszam, aspektem męskim, to ona jest gotowa z tą osobą walczyć. Ona jest gotowa walczyć. Tutaj z tą osobą, niezależnie od tego, kto to będzie. No właśnie, i też ona jest gotowa tutaj walczyć ze swoimi własnymi lękami, ze swoimi własnymi blokadami. No właśnie, ona nie chce walki, ona nie chce walki tutaj, nie chce walczyć tutaj o aspekt żeński, przepraszam, o aspekt męski, ale ona nie chce też walczyć z aspektem męskim. Całkiem możliwe, że ona też się obawia i jakiegoś konfliktu tutaj, jakiejś kłótni z aspektem męskim. No właśnie, ona się obawia spowodowanego przez osoby trzecie. Tutaj być może wtrącenie się osób trzecich albo jakiejś osoby trzeciej tutaj z zewnątrz, wasz związek, waszą relację. No właśnie, i ona jest gotowa walczyć, ale nie z aspektem męskim, tylko z tą osobą, która tutaj próbowała, czy też próbowała, czy też skłóciła Aspekt żeński z aspektem męskim. No właśnie, ona jest gotowa stanąć do walki przeciwko osobie, która ją skłóciła z aspektem męskim. Ona nie chce walczyć i nie będzie walczyć z aspektem męskim tutaj bliźniaczego płomienia. Ona będzie walczyć z osobą, która tutaj w jakiś sposób próbowała ich skłócić, poróżnić, możliwe, że skłóciła bądź poróżniła. No właśnie, ale ona jest też gotowa zawalczyć z kimś o jakiś związek, o jakąś relację. Być może jakaś kobieta będzie próbowała odebrać jej mężczyznę. No właśnie, jakaś kobieta będzie próbowała odebrać tutaj jej mężczyznę, być może zająć jej miejsce i ona nie będzie patrzeć bezczynnie, jak ktoś próbuje zniszczyć jej związek, jej relacje, tutaj odebrać jej partnera. Ona tutaj będzie walczyć, tutaj to ewidentnie ona będzie walczyć z tą kobietą o ten związek, o tą relację i będzie musiała włożyć w to walkę, wiele pracy, trudu oraz wysiłku. No właśnie, i ona to zrobi. Ona, mimo że będzie jej ciężko, mimo że będzie jej trudno, to ona będzie walczyć i włoży w to walkę dużo wysiłku, dużo pracy i dużo trudu. Kochani, teraz to koniec. Oczywiście na koniec życzę Wam tutaj spełnienia tego czytania i życzę, żebyście, jeżeli tutaj pojawi się taka kobieta, która będzie próbowała tutaj odebrać Wam partnera, to życzę Wam, żebyście tutaj ją pokonały. No właśnie, życzę Wam, żebyście ją pokonały, żebyście tutaj zwyciężyły w tej walce, chociaż ta walka nie będzie łatwa dla Was. Ta walka nie będzie dla Was łatwa.
Kochani, no tak, zapraszam Was na moje kolejne czytanie i z góry dziękuję Wam za wszystkie Wasze komentarze, polubienia i subskrypcje.